Ostatnio miałem dyskusję z klientem, czy listwy przypodłogowe akrylować, czy nie. No bo wiadomo, że tam trzeba za to dopłacić. No to może tak porównując, tutaj mamy przed chwileczką listwę poakrylowaną i jest do tego, to są listwy z Lagrusa, jest do tego taka oryginalna farbka z danym kolorem, bo oczywiście według palety R A L można sobie zamawiać kolory. Ona jest gęsta, chodzi o narożniki zewnętrzne, że jakbyśmy zrobili silikonem, to on po jakimś czasie byłby żółty, dlatego silikonu nie można rozmazywać, ma być tylko taka robiona delikatna opaska. Ale chodzi później o sam wygląd, po prostu jest, nie ma, nie ma żadnych czarnych, że tak powiem, prześwitów, tak jak tutaj na przykład ta listwa jeszcze jest przed zrobieniem. No i można się starać, ale zawsze jakiś żas jest widoczny. No i warto później tą listwę uzupełnić właśnie e, akrylem. Ja akurat używam Siki. E, no i ewentualnie tą farbką. Może pokażę na większej ścianie, bo, bo może być czasami, że listwa dolega do ściany elegancko, elegancko, elegancko. O, tu się robi już szczelinka. Później narożnik zewnętrzny. Trzeba byłoby ładnie pomalować, go wykończyć. No i tą szczelinkę też, że tak powiem, dopieścić. Za chwilę pokażę, jak będzie zrobiona. No i zrobione. Wygląda to dużo fajniej, szczególnie jeżeli jest jakiś L E D jeszcze podświetlające tutaj całość. Może pokażę całą ścianę. Nie ma tutaj żadnych szpar, przerw. Wygląda dużo atrakcyjniej, więc te pytanie, czy, czy warto akrylować, powiedziałbym, że na pewno trzeba. Tutaj mamy jeszcze nie poakrylowaną, zaraz to wykonam. W zasadzie po to wymyślono akryl, żeby jego używać, także warto jego użyć. Pamiętajcie tylko o jednej zasadzie, że nie akrylujemy między podłogą a listwą. Tutaj też mogą być y, szczeliny ze względu na jakieś tam zakrzywienie na posadzce, nierówności. No, takie zakrzywienia na pewno będą, są dopuszczone według normy budowlanej polskiej i nie warto już tutaj akrylować między listwą a podłogą, z tego względu, że najczęściej w tym, przy tym przypadku podłogą jest panel, czyli jest to materiał higroskopijny, czyli zmienia swoje wymiary względem wilgotności temperatury otoczenia, więc po prostu ten akryl, który zostałby tutaj nałożony, z czasem by popękał. A druga zasada jest też taka, że panel leży na podkładzie, czyli on ma jakiś tam stopień ugięcia, więc na pewno zostałby zniszczony. Także pytajcie, akryl tak, ale na listwie, po to został <laughs> wymyślony, żeby jego stosować i warto to robić, warto za to e, dopłacić. Nowy dom, nowe ściany, a jednak nie są idealnie równe. No jeżeli to już jest starszy budynek, czyli jeżeli się przyłożę, za, przyłożę załóżmy dwumetrową łatę do, czy, czy poziomicę do ściany, tam odchyłki będą rzędu pięciu milimetrów, no to może warto będzie rozważyć inne listwy, jakieś plastikowe z uszczelkami. Ale jeżeli to są w miarę równe ściany, załóżmy na dwumetrowej poziomicy do trzech milimetrów, warto kupić Lagrusa wilgocioodpornego. W zasadzie tam wzory są dowolne.
Szczególnie fajnie pasują białe listwy, jeżeli ktoś lubi też białe drzwi, tak jak tutaj w tym przypadku. Z tego względu, że jest wszystko najłatwiej później po, pomaskować, dużo trudniej by to się robiło na jakichś listwach okleinowanych. A jeszcze kolejnym plusem przy Lagrusie jest to, że to są listwy malowane, czyli nie ma problemów z rozwulkanizowywaniem się na narożnikach zewnętrznych. Tak wygląda właśnie wykończony, pomalowany. Dla mnie bomba. Także do zobaczenia w podłogarni z chęcią, jeżeli będziecie potrzebowali, my takie listwy dla Was zamontujemy i na pewno u nas je też w Olsztynie kupicie. W większości mamy dostępne je od ręki. Także do zobaczenia.